Istnieje pewien rodzaj ignorancji, który nie rzuca się od razu w oczy. Nie potrzebuje obraźliwych słów ani skandalicznych zachowań. Może kryć się w milczeniu osoby, która nigdy nie kwestionuje samej siebie. Może być widoczna w śmiechu osoby, która gardzi tym, czego nie rozumie. Może ukrywać się za pozorną pewnością siebie, ale wystarczy uważniejsze spojrzenie, by dostrzec, głupota ma swoje znaki i są one nie do pomylenia. Seneka mawiał, głupi człowiek ucieka przed cierpieniem, ale nie ucieka przed głupotą. I to podsumowuje wielką tragedię współczesnego życia. Wielu mężczyzn dzisiaj żyje reagując na wszystko, na politykę, na wiadomości, na relacje, na codzienne wyzwania. Mówią, krzyczą, narzucają się, ale nie potrafią reflektować. Myślą, że wiedzą dużo, lecz nigdy nie zadają sobie pytania, a co jeśli się mylę? Filozofia stoicka przeciwnie, nie mierzy mądrości ilością wypowiedzianych słów, lecz umiejętnością panowania nad sobą. Epiktet mawiał, masz moc, by nie wyrażać opinii. Innymi słowy, masz moc milczenia, myślenia, zanim zareagujesz, wyboru tego, co zasługuje na twoją uwagę. To wymaga siły i właśnie tej siły nigdy nie rozwija mężczyzna głupi. Nie, chodzi tu o ocenianie innych z poczuciem wyższości. Prawdziwy mędrzec zaczyna zawsze od samego siebie. Dlatego ten film to zaproszenie do przejrzystości umysłu. To prowokacja, byś spojrzał w głąb siebie i zapytał, jakie postawy oddalają mnie od mojej najlepszej wersji. Bo często to nie świat hamuje rozwój mężczyzny, lecz jego własne ślepe ego. Głupota to nie tylko brak inteligencji, to obecność automatycznych, impulsywnych, egoistycznych wzorców, to odmowa uczenia się, to lekceważenie ciszy, to ciągła potrzeba posiadania racji. I uwierz, wszystko to może być w tobie, nawet jeśli uważasz się za mężczyznę inteligentnego. Marek Aureliusz, cesarz największego imperium świata, codziennie zadawał sobie pytanie, czy działam jak istota racjonalna, czy jak głupiec kierowany instynktami? Jeśli nawet on to robił, kim jesteśmy my, żeby nie postąpić podobnie? Dlatego w tym filmie przyjrzymy się 6 wyraźnym znakom mężczyzny głupiego. Nie po to, by kogokolwiek oskarżać, ale by obudzić świadomość. Bo różnica między głupcem a mędrcem nie tkwi w popełnianych błędach, lecz w tym, co robią po ich rozpoznaniu. Jeśli ten temat do ciebie przemawia, jeśli czujesz, że jesteś gotów spojrzeć na siebie z większą odwagą, zostań ze mną do końca.
A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, dołącz do tej podróży samopoznania i filozoficznej transformacji. A teraz przejdźmy do pierwszego znaku. Mężczyzny, który reaguje impulsywnie na wszystko i uważa, że to siła, gdy w 1900 rzeczywistości jest to ukryta słabość. Pierwszy znak głupoty. Pierwszym znakiem mężczyzny głupiego jest impulsywna reakcja na wszystko, jakby każdy bodziec świata był osobistą obrażą, jakby każde słowo, niezgodne z jego poglądami, było atakiem na jego tożsamość. Taki człowiek nie potrafi się zatrzymać, nie potrafi odetchnąć, zanim zabierze głos, nie umie obserwować swoich uczuć, nie stając się tym, co czuje. I to jest największy znak braku wewnętrznego panowania. Stoicy uczyli, że mądry człowiek powinien być jak mocna skała pośrodku burzy. Wiatr może dmuchać z całych sił, ale ona się nie porusza. Głupi natomiast jest jak suchy liść. Każdy powiew już go wywraca z równowagi. Jeśli korek jest zbyt wolny, zaczyna przeklinać. Gdy ktoś mu się sprzeciwi, wybucha. Gdy ktoś się nie zgadza, krzyczy. Nie zdaje sobie sprawy, że jest kierowany niczym zwierzę uwięzione na smyczy emocji. I co najgorsze, wielu uważa to za autentyczność. Mówią z dumą, taki jestem. Mówię wprost, nie toleruję braku szacunku. Jakby impulsywność była cnotą. Jakby działanie bez namysłu świadczyło o charakterze. Tymczasem w rzeczywistości jest to jedynie zdemaskowana niewłaściwa odwaga. A prawdziwa odwaga wymaga dyscypliny, wymaga wiedzy, kiedy działać, a kiedy milczeć. Marek Aureliusz, cesarz o nieograniczonej władzy, pisał do siebie: jeśli ktoś mnie irytuje, problem leży we mnie. To nie on mnie zranił, to ja pozwoliłem się zranić. To dla wielu napompowanych ego brzmi brutalnie, bo przenosi odpowiedzialność za emocje na osobę, która je odczuwa. Impulsywność to więzienie przebrane za spontaniczność. Mężczyzna, który ciągle wybucha, w rzeczywistości reaguje jak dziecko emocjonalne. Chce, by wszystko było po jego myśli, na jego warunkach. Gdy coś wymyka się jego kontroli, wpada w panikę, się zapala, obraża się. Nie zdaje sobie sprawy, że to nie świat go lekceważy, to on wciąż nie nauczył się panować nad sobą. Mędrzec przeciwnie, wie, że w opóźnieniu tkwi moc, że przed jakąkolwiek odpowiedzią powinna nastąpić przerwa, że cisza to strategia, a nie tchórzostwo, że spokój to nie milczenie, lecz siła pod kontrolą. Co więcej, mężczyzna impulsywny niszczy własne relacje. Rodzinne, przyjacielskie, partnerskie, wszyscy oddalają się lub milczą, by nie stać się celem jego irytacji. A najgorsze, on nawet tego nie zauważa. Uważa, że inni się mylą, gdy w rzeczywistości to on nie dojrzał emocjonalnie. Jeśli dostrzegasz w sobie ten wzorzec, jeśli zauważasz, że łatwo się irytujesz, nie znosisz sprzeciwu, czujesz nieustanną potrzebę reakcji, zatrzymaj się.
Zastanów się. Zapytaj siebie, co we mnie wymaga takiej nieustannej obrony? Bo mężczyzna, który ciągle musi się bronić, jeszcze nie znalazł pokoju wewnętrznego. Panowanie nad sobą nie jest łatwe, ale jest konieczne. Zaczyna się od uznania, że nie każda prowokacja zasługuje na odpowiedź i że prawdziwa siła tkwi w wyborze odpowiedzi lub milczenia. Drugi znak głupoty. Drugim znakiem mężczyzny głupiego, według filozofii stoickiej, jest przekonanie, że już wie wszystko i przez to zamyka się na jedyny sposób, który może go wyzwolić – naukę. Mężczyzna, który uważa, że już wszystko wie, jest najbardziej niebezpiecznym rodzajem ignorancji, bo maskuje się pod płaszczykiem mądrości. Człowiek, który myśli, że zdobył już całą wiedzę, nie jest mądry, jest ślepy. Ślepy na pychę, na ego, na iluzoryczną samowystarczalność. Seneka jasno przestrzegał, ucząc, sami się uczymy. To znaczy, że nawet podczas nauczania prawdziwy mędrzec pozostaje otwarty na nowe lekcje, czy to o drugim człowieku, o sobie, czy o życiu. Natomiast głupi zamyka się w sobie. Uważa, że jego punkt widzenia jest absolutny, że jego doświadczenie wystarczy, że jego wewnętrzny świat jest wystarczający, by tłumaczyć świat zewnętrzny. Mężczyzna, który uważa, że wie wszystko, nie słucha, by zrozumieć, słucha, by odpowiedzieć i irytuje się, gdy zostaje skorygowany, lekceważy rady, śmieje się z tego, czego nie rozumie. Żyje w sztywnych przekonaniach, jakby były tarczami, ale zapomina, że tarcze blokują także wzrost, bo uniemożliwiają nowym ideom wejście. I co o tym mówi stoicyzm? Epiktet stwierdził, niemożliwe jest nauczyć się tego, w co się wierzy, że już wie się wszystko. To prosta i surowa, a prawda. Kto uważa, że osiągnął szczyt, przestaje iść naprzód. Kto myśli, że już zrozumiał, przestaje szukać. A życie, prawdziwe życie, kwitnie tylko na gruncie pokory. Taki człowiek jest trudny w towarzystwie, bo oprócz przekonania o własnej nieomylności nie toleruje wyzwań. Przekształca naukę w konfrontację, wątpliwości w obrażenie, korektę w zagrożenie. Wolą utrzymać iluzję wiedzy, niż ryzykować przemianę przez prawdę. Najsmutniejsze jest to, że często taki człowiek przeszedł już przez wiele w życiu. Doświadczył bogactwa, głębokich bólu, sukcesów i porażek. Mógłby być mistrzem, ale wybiera więzienie własnej arogancji, bo umieć żyć to coś więcej niż tylko przeżyć. Marek Aureliusz, mimo że był cesarzem, pisał do siebie jak uczeń. Nie stawiał się w roli nauczyciela, lecz jako tego, który codziennie musi sobie przypominać, co jest właściwe, co sprawiedliwe, co prawdziwe. Jeśli nawet on, posiadając całą władzę świata, przyznawał, że wciąż jest czegoś do nauczenia, to kim jesteśmy my, by postępować inaczej?
Mędrzec zdaje sobie sprawę, że umysł potrzebuje przestrzeni, że nowe idee wymagają pokory, że każda rozmowa może być lekcją, że nawet od prostego człowieka może pochodzić słowo, które odmieni życie. Jeśli odnajdujesz w sobie ten wzorzec, jeśli czujesz opór, gdy ktoś przedstawia ci coś innego, jeśli odczuwasz dyskomfort wobec konstruktywnej krytyki, jeśli wolisz bronić swojego punktu widzenia niż słuchać innego, bądź czujny. Może tam kryje się blokada. A tam, gdzie jest blokada, jest też szansa na wyzwolenie. Trzeci znak głupoty. Trzecim znakiem mężczyzny głupiego jest życie w pogoni za aprobatą innych i mierzenie własnej wartości według cudzych opinii. To ten typ mężczyzny, który kształtuje swoje słowa, zachowania, a nawet wybory życiowe na podstawie cudzych spojrzeń. Nie żyje, by być wiernym sobie, żyje, by być zaakceptowanym, podziwianym, chwalonym, ale nie rozumie, że przez to staje się niewolnikiem. Żaden mężczyzna, który żyje, zależny od opinii innych, nie może być nazywany wolnym. Stoicy uważali tę zależność za oznakę słabości emocjonalnej i filozoficznej. Epiktet mówił: jeśli chcesz zadowolić wszystkich, przygotuj się, że będziesz niczym, bo próbując dostosować się do wszystkich zewnętrznych oczekiwań, zatracasz siebie, tracisz esencję, zasady, autentyczność. Taki mężczyzna mierzy swoją wartość przez aprobatę innych. Jeśli dostaje pochwały, czuje się silny. Jeśli jest krytykowany, czuje się zniszczony. Żyje w emocjonalnych huśtawkach, całkowicie wystawiony na wpływy opinii publicznej, niczym liść niesiony wiatrem. Dzisiaj czuje się dobrze, bo ktoś go pochwalił. Jutro jest przygnębiony, bo ktoś go zignorował. Może z pozoru wydawać się pewny siebie, z eleganckim wyglądem, wyćwiczonymi słowami, stanowczą postawą. Ale wewnętrznie żyje w ciągłej niepewności. Bo kto potrzebuje cudzej akceptacji, by czuć się kompletnym, nigdy nie zazna prawdziwego spokoju. Wystarczy jedno spojrzenie, jeden nietrafiony komentarz, jedna niespodziewana krytyka i wszystko się wali. Marek Aureliusz pisał do siebie: szaleństwem jest szukać u innych tego, co tylko ty sam możesz dać sobie. Poczucie własnej wartości. Wiedział, że dopóki twoja godność zależy od zewnętrznego uznania, jesteś zagubiony. Dlatego nauczał, że prawdziwa stabilność pochodzi z wnętrza, z zgodności między tym, co myślisz, mówisz i robisz. Nieustanne poszukiwanie aprobaty prowadzi mężczyznę głupiego do życia, które nie jest jego własne. Wybiera kariery, by zaimponować, kupuje rzeczy, których nie potrzebuje, by wydawać się sukcesem, wchodzi w relacje ze względu na pozory, udaje, że lubi to, czego nie czuje, ucisza swoją prawdę. Wszystko po to, by utrzymać wizerunek.
I to jest tragiczne, bo życie oparte na pozorach to egzystencja skierowana na zewnątrz i zatracenie siebie wewnątrz. Mędrzec przeciwnie, nie musi nic udowadniać. Żyje zgodnie ze swoimi wartościami, nawet jeśli nie jest rozumiany. Mówi mniej, ale z większą prawdą. Wybiera ścieżki, kierując się świadomością, a nie publicznością. Woli spokój niż aprobatę. Jeśli rozpoznajesz w sobie ten wzorzec, jeśli ciągle pragniesz być akceptowany, podobać się, wpasować się, być walidowany, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i zapytaj, kim byłbym, gdyby nikt mnie nie obserwował. To jedno z najgłębszych pytań, bo odsłania, kim naprawdę jesteś. Czwarty znak głupoty. Czwartym znakiem mężczyzny głupiego jest narzekanie na wszystko, ale nigdy nie podejmowanie działań, by to zmienić. Bo głupi wskazuje palcem, mędrzec wskazuje drogę. Czwartym znakiem jest ciągłe narzekanie, bez podejmowania żadnych kroków w kierunku zmiany. To jedna z najsubtelniejszych, a jednocześnie najbardziej niszczących form autodestrukcji. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że taki mężczyzna jest świadomy, że coś jest nie tak. Wydaje się, że ma krytyczne spojrzenie na świat. Ale gdy przyjrzymy się bliżej, zobaczymy, że tylko kręci się w kółko. Robi hałas, ale się nie rusza. Taki człowiek ciągle wskazuje, co jest nie tak. Moje życie nie idzie naprzód, nikt mnie nie docenia. Ta generacja jest słaba, świat jest zgubiony, nie mam szczęścia. Jego język jest ostry, a oczy dostrzegają problemy wszędzie, poza lustrem. I to mówi coś głębokiego. On nie chce się zmienić, chce, by świat zmienił się za niego. Stoicy gardzili pustymi narzekaniami. Epiktet mawiał: nie narzekaj na życie. Zmień to, co możesz, a resztę zaakceptuj z pogodą ducha. Bo prawdziwa mądrość polega na rozróżnieniu tego, co da się zmienić i posiadaniu odwagi, by działać od tego, czego nie da się zmienić i rozwinięcia siły, by to zaakceptować. Jednak głupi mężczyzna nie chce tej odpowiedzialności. Wolą być ofiarą, bo w głębi duszy łatwiej jest obwiniać los, niż stawić czoła własnym wyborom. Narzekanie jest łatwe. Działanie wymaga wysiłku, a wysiłek wymaga rezygnacji, z bierności, z dumy, z samobłagodzenia. Wielu spędza lata, a nawet dekady, powtarzając ten sam schemat. Narzekają na ciało, ale nie ćwiczą. Narzekają na nudę, ale konsumują te same rozproszenia. Narzekają na samotność, ale nie otwierają się na innych. Narzekają na porażki, ale boją się spróbować czegoś nowego. I tak życie mija. Nie z powodu braku okazji, lecz z braku decyzji. Seneka przestrzegał chłodno. Nie chodzi o to, że mamy mało czasu. Chodzi o to, że tracimy go zbyt wiele.
Czas spędzony na narzekaniu mógłby zostać zainwestowany w zmianę. Ale głupi mężczyzna wierzy, że mówienie o problemie to to samo, co jego rozwiązywanie, a to nieprawda. Mówienie to pierwszy krok, ale to za mało. Świat nie zmienia się słowami, zmienia się działaniami. Najsmutniejsze jest to, że ciągłe narzekanie zatruwa ducha. Kto ciągle narzeka, zaczyna postrzegać wszystko w pesymistycznym świetle. Traci nadzieję. Staje się cyniczny, twardy, zgorzkniały. I ta zgorzkniałość zatruwa wszystko – relacje, marzenia, zdrowie, zdolność kochania. Stoik, przeciwnie, praktykuje filozofię działania. Pyta, co zależy ode mnie i na tym się skupia. Nie traci czasu na krzyk w próżnię, reguluje żagle. Wie, że świat nie zawsze będzie sprawiedliwy, ale jego postawa może być szlachetna. Piąty znak głupoty. Piątym znakiem mężczyzny głupiego jest wyśmiewanie tego, czego nie rozumie, bo woli się śmiać niż uczyć. Piątym znakiem jest drwienie z tego, czego nie rozumie. Śmieje się z nowości. Pogardza tym, co kwestionuje jego przekonania. Ironizuje to, co wymaga pokory, by to zrozumieć. I robi to z przekonaniem, jakby drwienie było dowodem wyższości, podczas gdy w rzeczywistości jest to wyraźny odcień strachu i ignorancji. To właśnie taki człowiek w obliczu czegoś nowego, idei, filozofii, sposobu życia czy uczuć, nie pyta, nie słucha, nie zgłębia. On szydzi, mówi, co za bzdury, to jest dla słabych, to mi nie pasuje. Działa tak. Nie dlatego, że jest silny, lecz dlatego, że odmawia przyznania, iż wciąż jest wiele, czego nie wie. Marek Aureliusz mawiał, arogancja rodzi się, gdy ignorancja jest chroniona przez dumę. I właśnie tak. Wyśmiewanie tego, czego się nie zna, jest najgłupszym sposobem ochrony własnego ego. Głupi mężczyzna używa śmiechu jako tarczy. Woli drwić, niż pozwolić się wyzwać, bo uczenie się wymagałoby przewartościowania własnych fundamentów, a tego nie jest gotów zrobić. To zachowanie jest niezwykle powszechne i głęboko destrukcyjne. Uniemożliwia rozwój umysłu. Zamyka drzwi, które mogłyby otworzyć przed nim niezwykłe ścieżki. Drwienie często jest końcem inteligencji, gdy mężczyzna przestaje chcieć rozumieć, a jedynie potwierdzać własne przekonania. Zauważ, jak taki mężczyzna reaguje, gdy ktoś z pasją opowiada o duchowości, filozofii, sztuce, uczuciach lub wrażliwości. Zamykają się, śmieją się sarkastycznie, robią żarty i w głębi duszy mówią, a to mnie niepokoi, bo pokazuje, że nie potrafię sobie z tym poradzić. Drwienie w tym przypadku jest mechanizmem obronnym ignorancji. Stoicy natomiast Pielęgnowali umiejętność słuchania. Wiedzieli, że mądrość może pochodzić z każdego źródła, nawet od osoby o odmiennych poglądach. Epiktet uczył, że pierwszym krokiem do nauki jest uciszenie własnej arogancji i stworzenie przestrzeni dla nowego, bo tylko ten, kto jest gotów zostać zdekonstruowany, może zostać odbudowany z większą siłą i klarownością. Drwienie jest łatwe, każdy może to zrobić, ale pytanie z pokorą, słuchanie z uwagą, rozważenie z otwartością to rzadkość. To wymaga siły wewnętrznej, wymaga pewności, by przyznać, nie wiem, ale chcę zrozumieć. Szósty znak głupoty. Szóstym i ostatnim znakiem mężczyzny głupiego jest uciekanie od ciszy, introspekcji i samotności, bo boi się stawić czoła sobie samemu. To mężczyzna, który musi być ciągle rozpraszany, zawsze otoczony hałasem, zawsze zajęty, rozrywkowy, stymulowany. Bo gdyby wszystko wokół niego zamilkło, musiałby zmierzyć się z jedyną rzeczą, przed którą naprawdę ucieka, przed sobą. Łatwo jest żyć w ciągłym rozproszeniu. Wygodne jest wypełnianie każdej minuty mediami społecznościowymi, pustymi rozmowami, włączoną telewizją, stosami zadań. Trudne jest usiąść w ciszy i zapytać, kim jestem, kiedy nie próbuję zaimponować nikomu. Trudne jest zmierzyć się z wewnętrzną pustką, z pytaniami bez odpowiedzi, z cechami osobowości, które trzeba udoskonalić. Marek Aureliusz, jeden z najpotężniejszych ludzi w historii, pisał w swoim dzienniku: wróć do wnętrza siebie. Tam jest źródło dobra. Nigdy nie wyschnie, jeśli tylko potrafisz wykopać. Głupi mężczyzna nigdy nie kopa. Żyje na powierzchni, boi się głębi, myli samotność z słabością, myli ciszę z bezużytecznością. Ale to w ciszy myśli nabierają klarowności. To w samotności decyzje stają się zgodne z wartościami. To w introspekcji dusza się wzmacnia. Wielcy mistrzowie ludzkości zawsze szukali chwil dobrowolnej izolacji. Nie po to, by uciec od świata, lecz by odnaleźć siebie, zanim powrócą do niego. Mężczyzna uciekający od ciszy boi się, co może usłyszeć, gdy wszystko wokół zamilknie. Bo być może odkryje, że jest zagubiony, że jego życie to powtarzanie pustych wzorców, że jest otoczony rozproszeniami, ale odłączony od samego siebie. I przyznanie się do tego wymaga odwagi, której on jeszcze nie rozwinął. Seneka mawiał: żaden wiatr nie jest korzystny dla tego, kto nie zna swojego kierunku. A jak poznać kierunek, jeśli nigdy nie zatrzymamy się, by wysłuchać, co dzieje się w nas? Unikanie introspekcji to odkładanie dojrzewania. To życie jak nastolatek w ciele dorosłego, reaktywny, impulsywny, spragniony bodźców, niezdolny do bycia samemu. Mędrzec natomiast szuka ciszy nie jako pustki, ale jako obecności. Obecności prawdy wewnętrznej. Jeśli czujesz, że trudno ci być samemu, reflektować, pozostać w ciszy, Spójrz na to, nie z osądem, ale szczerze. Zapytaj siebie, dlaczego tak bardzo nie znoszę własnego towarzystwa? Odpowiedź może być początkiem przemiany. Na zakończenie tej refleksji przypominam, może podczas tego filmu rozpoznałeś w sobie jeden lub więcej z tych znaków. Może poczułeś dyskomfort, wstyd, a może opór, to naturalne. Ale to, co definiuje mędrca, nie jest brakiem wad, lecz gotowością, by stawić im czoła z pokorą i odwagą. Marek Aureliusz pisał: przestań debatować o tym, czym jest dobry człowiek, po prostu nim bądź. I ta myśl brzmi jak ciche przypomnienie, że nie jesteśmy tu po to, by oceniać innych, lecz by spojrzeć w siebie. Prawdziwa praca nie polega na wskazywaniu palcem, lecz na samorefleksji. Głupi mężczyzna reaguje, mędrzec reflektuje, głupi unika lustra. Mędrzec patrzy na siebie stanowczo, nawet gdy nie podoba mu się to, co widzi, i dzięki temu staje się lepszy z dnia na dzień. Te 6 znaków, które usłyszałeś, nie są wyrokiem, są zaproszeniem. Zaproszeniem do wzrostu, do udoskonalenia charakteru, do porzucenia starych, szkodliwych wzorców myślenia i emocji, które przynoszą tylko cierpienie, do zastąpienia arogancji pokorą i przyjęcia jasności umysłu. Dobrą wiadomością jest to, że każdy z tych znaków można zmienić. Żaden z nich nie jest ostateczny. Duma może ustąpić miejsca pokorze. Impulsywność może ustąpić ciszy. Narzekanie może zostać zastąpione działaniem. Drwienie może przemienić się w ciekawość. Strach przed introspekcją może zrobić miejsce na samopoznanie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że w tobie już kiełkuje ziarno przemiany. Dbaj o nie, szanuj je. I przede wszystkim nie zapominaj, filozofia nie służy tylko do słuchania, służy do życia. A teraz zastanów się, który z tych znaków najbardziej rozpoznajesz w sobie? Nad którym czujesz, że musisz pracować z największą pilnością? Podziel się swoimi refleksjami w komentarzach. Twoja szczerość może otworzyć oczy innemu mężczyźnie, który podobnie jak ty pragnie stać się lepszym. Jeśli ta refleksja poruszyła coś w tobie, polub film, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nadal otrzymywać takie treści. I pamiętaj, głupota hałasuje, ale mądrość jest cicha, stanowcza i przemieniająca. Wybór należy do ciebie. I zaczyna się teraz.